Siema, <laughs> jestem Kinga i postanowiłam założyć kanał tutaj na YouTubie. No i prowadzić go oczywiście, bo stwierdziłam, że fajnie i warto podzielić się tym, co się u mnie teraz dzieje. Dopiero teraz tak naprawdę mam możliwość pokazania innym, jak naprawdę wygląda na przykład życie akrobaty, czy życie jakiegoś takiego sportowca, który sobie podróżuje po świecie. Dopiero skończyłam szkołę, liceum, za maturę. Tak naprawdę od tej chwili jestem wolna. Ktoś mógłby się spytać, to czas na studia, tak? W sumie to nie. Jestem zdania, że jeżeli ma się jakieś swoje marzenia i jakiś czas temu się zaczęło iść w tym kierunku, to fajnie jednak to kontynuować i zobaczyć, na jak długo da się to wszystko pociągnąć. W moim przypadku na tyle, ile pozwoli mi zdrowie i mój organizm, na tyle będę funkcjonować jako taki podróżnik, akrobata, cyrkowiec. <laughs> Jeśli chodzi jeszcze właśnie o kwestię sporną, czyli właśnie studia, to wstępnie poszłam na chemię medyczną, ale nie okazało się to być moim kierunkiem życia, więc jestem zdania, że bez sensu to dalej kontynuować, jeśli już wiem, że to nie jest to. Kiedy na przykład za 3 lata, kiedy skończyłabym licencjat, zorientowałabym się, no to nie jest to, to już trochę czasu by zeszło i coraz mniej tego czasu, żeby cofnąć i zacząć coś innego. Teraz jest ten moment, więc jeżeli ty też masz swoje marzenia i wy też macie jakieś swoje marzenia, które chcecie realizować, macie jakieś swoje hobby, pasje i są osoby i sytuacje i macie możliwość jakoś to rozwijania tego, to róbcie to jak najbardziej, bo serio warto. <laughs> Naprawdę warto to robić. Z doświadczenia po prostu wiem, że nie warto zostawiać wszystkiego na ostatnią chwilę i myśleć, że potem to się jakoś ułoży, tylko trzeba też trochę własnej ambicji, motywacji do tego, żeby jakoś to wszystko poskładać, bo bardzo długo też walczyłam z rodzicami, jeśli chodzi o... Znaczy walczyłam, może to jest złe określenie, ale bardzo ciężko było mi ich przekonać do tego, że ja nie chciałabym iść na studia, tylko chciałabym podróżować, jeździć po świecie, poznawać języki, ludzi, do tego robić to, co kocham, mieć to jako taką moją formę pracy. Jest to coś zupełnie innego, dlatego z tym ludzie generalnie bardzo rzadko się spotykają, dlatego mają bardzo sceptyczne nastawienie do tego. W ogóle ludzie <laughs> mają, przynajmniej w Polsce, z tego jak tak słucham opinii różnych, bardzo takie staroświeckie, że tak powiem, pojęcie o cyrku, że to generalnie są klauny, zwierzęta i ludzie mieszkają w karawanach, że ledwo to się tam zaraz zasypie, podróżują z dnia na dzień, jak jacyś koczownicy. No to nie jest tak. W dzisiejszych czasach to Jeśli jest dobry artysta, dobry akrobata, dobry cyrkowiec, potrafi siebie sprzedać, no to poradzi sobie z tym wszystkim jak najbardziej i będzie zwiedzał świat na bardzo dobrych warunkach. Sam sobie też wywiera umowy, kontrakty, jeżeli ma taką możliwość. Nie jest też oczywiście łatwo zostać takim artystą, prowadzić taki tryb życia, żeby to wszystko jakoś płynnie szło, grało, bo oczywiście trzeba też, nie wiem, mieć trochę poukładane w głowie, żeby w pewnym momencie coś nie odbiło i nie okazało się, że nagle ktoś, nie wiem, komuś się coś odwidzi. Trzeba być też pewnym, więc jeżeli macie coś, w czym jesteście, czujecie, że to jest to i kurde, chciałabym sprawdzić, nawet jeżeli, nie wiem, nie jesteś pewny, czy to jest to, to spróbuj, spróbujcie tego, bo póki nie spróbujecie, to się nie przekonacie. Ale o takie sytuacje też trzeba walczyć i warto walczyć. Dlatego postanowiłam, że warto podyskutować trochę z rodzicami, porozmawiać na ten temat, chociaż było bardzo ciężko. Bardzo ciężko, ale jakoś mi się udało w pewien sposób przekonać. Nadal ich przekonuję i myślę, że za którymś tam kolejnym i kolejnym wyjazdem, które mi się będą, mam nadzieję, trafiały, oni też będą się przekonywać, że to nie jest nic strasznego, że jak gdzieś polecę samolotem i będę mieć jakiś tam dłuższy kontrakt, to że wrócę cała i zdrowa i przeżyję i będą wiedzieć, że to jest bezpieczne. Wielu ludzi było też przeciwko temu, jak mówiłam, że chciałabym wyjeżdżać, pracować w cyrku, zwiedzać świat. Mówili, że a to ze studiami. Ludzie mają takie bardzo, bardzo ograniczone, taki pewien schemat, którego się trzymają, ale tak naprawdę nie potrafią go zaargumentować. Wielu ludzi na przykład idzie na AWF, a potem nie ma pracy za bardzo, bynajmniej nie w Polsce. Ciężko jest o to. Chyba że ktoś z powołania chce być WF-istą, bardzo pragnął tego, skąd się urodził i stwierdził, że tak, ja chcę być WF-istą, chcę pracować w szkole, to jest to, co chcę robić w życiu. To tak, to róbcie to. Jak najbardziej, bo to jest to, co chcecie robić. Ja tak akurat nie chciałam nigdy być WF-istą, ale chciałam być kimś innym i też tego chcę i do tego będę dążyć. Jak byłam jeszcze w szkole, to bardzo chciałam iść na medycynę. Czułam, że jestem w stanie to zrobić, bo tego chciałam. No ale w drugiej liceum, kiedy zaczęłam wchodzić w ten świat, że tak powiem, artystyczny, gdzie zaczęłam spotykać coraz więcej ludzi takich jak ja, robiących to, co kochają, jeżdżących, podróżujących, a tak naprawdę jakby Jakbym tak spojrzała na całą siebie, to mogłabym zebrać parę takich cech, jak na przykład to, że nie wiem, lubię podróżować, zawsze chciałam podróżować, zawsze chciałam zwiedzać świat, poznawać ludzi, języki, jestem otwarta na innych, do tego mogłabym trenować, ćwiczyć, pokazywać się, po prostu robić to, co lubię, to, co kocham. To właśnie ten cel, który sobie obrałam, to wszystko łączy, że tam jest właśnie ten cały pakiet, ten pakiet, o który chcę walczyć. Staram się wytłumaczyć niektórym, którzy wmawiają mi, że robię coś bez sensu. Moim zdaniem to nie jest tak do końca, bo jeżeli tylko masz cel i czujesz, że teraz to jest na to czas, czyli widzisz w tym jakiś sens, to nie warto się zastanawiać, tylko to robić. Jakkolwiek mało znaczne czy bardzo znaczne to by nie było, warto to robić. Głupie, nie głupie, ma sens, rób to. Tak, to wtedy ma to sens. Bez sensu robić coś, co nie ma sensu. Wiele na przykład też nauczycieli, z którymi rozmawiałam jeszcze będąc w szkole, było przeciwnym moim planom, ponieważ no, widzieli jakieś tam, że studia, tutaj mogę tak dobrze zdać maturę i mogę iść na medycynę i tak dalej, ale kurczę, ja nie chcę. Z niewolnika nie ma robotnika i taka jest prawda. Jakbym miała robić coś na siłę, coś czego nie lubię, to byłabym bardzo nieszczęśliwą osobą i wątpię, czy bym dawała z siebie 100% w tym, czym bym się wtedy zajmowała. No raczej nie. Byli nauczyciele, byli znajomi, ludzie, którzy mówili, że to nie ma sensu, że zastanów się, że jest tyle pokus, że to jest niebezpieczne, albo że to potem wrócisz i nie będziesz mieć nic. Przyjmowałam te komentarze, no bo oczywiście z krytyką człowiek spotyka się zawsze. W tym sporcie i w tej dziedzinie, którą ja się zajmuję, jest tak, że no kurczę, za 5 lat nie będę już tak sprawna, jak jestem teraz. A tak naprawdę studia mogę zrobić zawsze. Studia nie uciekną. Generalnie było też wiele osób, które mówiły mi, żebym jechała, które tylko kiedy się dowiedziały, czym się zajmuję, stwierdziły od razu, żebym po prostu jechała, żebym się nie zastanawiała, bo zawsze będą ludzie, którzy będą krytykować, zawsze będą ludzie, którzy będą mieć coś przeciwko, będą ludzie, którzy będą, nie wiem, zazdrościć i też będą negatywnie nastawieni do tego, co robię. Dlatego to nie jest jakieś takie też łatwe, ale trzeba z tym żyć.